Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Dziękuję. Kolejno wyczytana osoba, proszę potwierdzenie słowem ślubuję lub z dopowiedzeniem tak mi dopomóż Bóg. Bobko Anna Małgorzata.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Ciecierska Marzena.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Czerwiński Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Górski Jarosław Bogdan.
Ślubuję.
Kaczkowski Dariusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Konopa Zuzanna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Krawczyk Adam.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Olender Dariusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pardo Agnieszka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pietrzyk Łukasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Jolanta Rozszczypała. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Sawicka Aneta.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Sparzak Maciej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Stawecki Wojciech Tomasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Szmigiel Małgorzata.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Szpanko Mariusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Szymborski Andrzej Janusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Święconek Karol.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Trupacz Mariusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Andrzej Zadroga.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Zuzga Sebastian.
Ślubuję.
Obejmując urząd burmistrza Pisza, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
Drodzy Państwo, Panie Burmistrzu, chciałbym serdecznie podziękować za zdjęcie z moich barków tego brzemienia władzy sprawowanej od wielu lat. Bardzo dziękuję, że będę mógł poświęcić się teraz rodzinie i wnukom. Zostawiam Panu gminę w doskonałym stanie, niezadłużoną, z fajnym budżetem, ale zostawiam też prawdziwy skarb. To jest ludzi. Ja zawsze powtarzam, że mamy najlepszy urząd w województwie, znakomitych prezesów spółek i dyrektorów. Życzę Panu, żeby na bazie tych ludzi, tego skarbu, żeby budował Pan pomyślność naszej gminy. Niech spotka Pana wszystko, co najlepsze. Wszystkiego dobrego.
Ustępującemu burmistrzowi Pisza, panu Andrzejowi Szpockiemu, za tą kadencję, za całe 9 lat. Przyjmuję teraz te obowiązki, duży trud przede mną. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i będziemy spotykać się w nowej Radzie Miejskiej. Szanowni Państwo, pozwolę sobie zabrać teraz głos, korzystając z tej sposobności. Szanowni Państwo, nazywam się Dariusz Kiński i jestem nowym burmistrzem Pisza. Chciałbym podziękować przede wszystkim Państwu za dzisiejszą obecność, mieszkańcom naszej gminy za udzielenie mi dużego zaufania, poparcia, za oddane głosy w wyborach samorządowych, które odbyły się w tym roku. Jest mi niezmiernie miło, że jest Państwa tyle na sali. To Państwo jesteście tutaj ważnymi osobami. My jesteśmy od tego, żeby służyć tej gminie, żeby działać dla dobra tej gminy i z taką misją chciałbym, żebyśmy weszli w nową kadencję. Dziękuję Państwu jeszcze raz za obecność i pamiętajcie Państwo, że gmina to Wy, gmina to my, to gmina to mieszkańcy. Mieszkańcy to wspólnota, więc budujmy tą wspólnotę razem, a my obiecujemy, że zrobimy wszystko, żeby w tej gminie było lepiej, działo się więcej dla dobra i rozwoju naszej gminy. Chciałbym w tym momencie podziękować też odchodzącym, ustępującym radnym Rady Miejskiej, a mamy ich na sali całkiem sporo. Ja pozwolę sobie tylko wymienić, jeżeli będę po kolei mówił, jest pan Misierewicz Jerzy, bardzo dziękuję. Pani Wiesław Rutkowski, widzę na sali, jest z nami. Pani Lucyna Kozioł, nie ma. Pani Teresa Leszczyńska, bardzo serdecznie dziękuję. Pan Tomasz Florczyk, nie widzę, też ustępujący radny. Jest z nami też jeszcze pan Władysław Niesiobęcki, przepraszam, nie widać z daleka. Bardzo dziękuję. Pan jeszcze z nami jest, nie widzę na sali, jest was bardzo dużo, ale wszystkim ustępującym radnym bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, Droga Nowa Rado Miejska w Piszu, kadencja 24-29. Życzę wszystkim Państwu owocnej współpracy, dużo rozmów, dużo dialogu, dużo współpracy i tego będę oczekiwał, bo my jesteśmy wybrani tu po to, żeby służyć naszym mieszkańcom i działać dla ich dobra. Zostaliście Państwo obdarzeni dużym mandatem zaufania, dlatego życzę Państwu dobrej pracy I działania na rzecz naszych mieszkańców. Ja ze swojej strony proponuję pełną współpracę z Radą Miejską. Chciałbym działać na rzecz wszystkich naszych mieszkańców, każdego, kto chce, by ta gmina się zmieniała i działo się w niej więcej. Gmina to duża odpowiedzialność. Obdarzyliście mnie Państwo dużym zaufaniem, dużym kredytem zaufania, który nie zamierzam zmarnować, natomiast razem z Państwem chciałbym go wykorzystać, pielęgnować i rozwijać. Będziemy rozmawiać, będziemy działać, będziemy się spotykać, a wszystko to dla dobra nas samych i naszej gminy. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie słowa uznania, wsparcia, pomocy. Wiele osób zaangażowało się w to, żebym znalazł się w tym miejscu. Wszystkim grupom, mieszkańcom, przyjaciołom, znajomym, którzy są tutaj na sali, ale też których z nami nie ma, a oglądają nas za pomocą połączenia online. Bardzo serdecznie dziękuję. Gratuluję nowym radnym i zapraszam Państwa na kolejne sesje, które będą też w kolejnych razach, żebyście Państwo byli aktywni, śledzili nasze działania, a my obiecujemy ze swojej strony pracę i służbę dla mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Na pierwszej sesji Rady Miejskiej w dniu 7 maja 2024 roku. Komisja skrutacyjna w składzie Trupacz Mariusz, przewodniczący Komisji Skrutacyjnej, Krawczyk Adam, członek komisji i Szpanko Mariusz, członek komisji. Stwierdza, że na ogólną liczbę 21 radnych Rady Miejskiej w Piszu w sesji uczestniczy 21 radnych. Oddano kart do głosowania 21, czyli w wyborze uczestniczyło 21 radnych, to jest wymagana większość dla prawomocnego wyboru. Oddanych głosów ważnych 21, nieważnych 0. Radny Zuzga Sebastian uzyskał 13 głosów za, 8 głosów przeciw. Radny Zuzga Sebastian uzyskał wymaganą ilość głosów ważnych, w związku z czym został wybrany na przewodniczącego Rady Miejskiej w Piszu.
Pani Jolu, bardzo dziękuję za prowadzenie obrad. Sebastian, gratuluję Ci wyboru na przewodniczącego Rady Miejskiej i oddaję Ci głos.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za ten wybór, za potwierdzenie tych słów, które tutaj padły, że czas jest przekazać możliwość rządzenia osobom młodym, nie zapominając też o tym, że wśród nas jest ogromne doświadczenie. I chcąc zbudować radę, która będzie pracować w zgodzie, Chcę bazować na tym doświadczeniu. Przy tym stole, wyjątkowo w historii naszego miasta, zasiadają wszystkie komitety, które brały udział w wyborach. Przy tym stole mamy co najmniej 5 liderów społeczności, bo tak należy mówić o osobach, które do tych wyborów zaprosiły ogrom ludzi, dzięki którym mamy nowy skład rady, dzięki którym mamy nowość na stanowisku burmistrza, dzięki którym pojawiają się w końcu nadzieje i szanse dla naszego miasta, które myślę, że wspólnie wszyscy wykorzystamy. Mamy tutaj możliwość budowania wspólnej przyszłości. Mamy też przyjazny Pisz. Mamy porozumienia jednej i drugiej, społeczne i samorządowe. Mamy możliwość brania trzeciej drogi. Mamy wszystko, żeby pokazać nie tylko w naszej gminie, nie tylko w województwie, nie tylko w Polsce, użyję takiego niepopularnego może stwierdzenia, że mamy wszystko, żeby iść po swoje. I tego nam wszystkim tego życzę, że osiągniemy sukces i wykorzystamy naszą wiedzę i nasze możliwości, naszą skuteczność, nasz zapał, bo wiem, że w naszych komitetach, które brały udział w tych wyborach, jest niesamowity zapał, jest niesamowita energia, którą chcemy spożytkować, wykorzystując realną współpracę. Darku, ta współpraca jest realna, jeżeli chodzi o Twoją osobę. Radni w rozmowach nikt nie zadeklarował, że chce pracować przeciwko, że chce być w opozycji, więc wyjątkowo mamy sytuację w naszym mieście, że mamy pełną radę, radę zgodną, radę chcącą współpracować i stwierdzam, że w tej chwili zaczynamy tę współpracę, jeżeli chodzi o radę z burmistrzem. Ponieważ z racji mojego wyboru już się pojawiły pierwsze obowiązki, potrzebuję 2 minuty przerwy, bo do 15 musimy podpisać dokument. Za chwilkę do Państwa wrócę i będziemy kontynuować sesję, zatem zarządzam 2 minuty przerwy. Szanowni Państwo, jesteśmy po pierwszej sesji Rady Miejskiej. Mamy nowy skład Rady Miejskiej, zostały wybrane władze Rady Miejskiej, mamy nowego burmistrza zaprzysiężonego. Uważam, że sesja była bardzo uroczysta, bardzo wyniosła. W tej sesji było czuć nowość, było czuć nadzieję, jaka w końcu się znajdzie w naszym mieście. Wybrany przewodniczący w mojej osobie, mam nadzieję, że będzie gwarancją tego, że wszystkie ugrupowania, które znalazły swoje miejsce przy tym stole, zostaną zaproszone do współpracy, zostaną wykorzystane ich potencjały i tego sobie i Państwu życzę. Przede wszystkim wiem, że największą wartością jest potencjał, który jest w nowych radnych i w komitetach. Za tymi komitetami stoją setki ludzi, którzy chcą zmian, którzy to wykazali podczas wyborów i jako przewodniczący Rady chcę ten potencjał wykorzystać, chcę dać nadzieję dla naszego miasta, dla naszej przyszłości, dla wspólnej przyszłości, dla przyjaznego Pisza i mogę gwarantować, że przyszłość należy do nas.
Szanowni Państwo, jesteśmy po pierwszej uroczystej inauguracyjnej sesji Rady Miejskiej w Piszu nowej kadencji 2024-2029. Chciałem bardzo podziękować za liczny udział mieszkańców, gości, dyrektorów jednostek podległych, pracowników oraz wszystkich radnych. Bardzo mi miło, że ta sesja zakończyła się pozytywnie. Wybraliśmy przewodniczącego oraz zastępcę zgodnie z przebiegiem, z porządkiem obrad. Dziękuję za wiele wyrazów wsparcia, za podziękowania, za ogromne zaufanie, którym mi Państwo obdarzyliście. Od jutra zabieramy się do pracy. Dużo przed nami, dużo wyzwań. Dzisiaj jeszcze uroczysta, podniosła atmosfera, więc bardzo mi miło. Przed nami jeszcze długie rozmowy, więc serdecznie zapraszam do kontaktu z Urzędem Miejskim, z nowym burmistrzem. No i do zobaczenia w Urzędzie Miejskim i na ulicach Pisza, bo na pewno się będę tam pojawiał. Dziękuję.
Większość, która dzisiaj utworzyła się w Radzie, jest dość stabilna, o ile stabilnym jest opieranie się o komitet pana Andrzeja Szymborskiego. On naszego zaufania nie ma, w związku z tym nie uczestniczymy w tej większości, ale cieszy mnie rozmowa z nowym przewodniczącym, z którym, gdy rozmawialiśmy o priorytetach, o kierunkach, które chcielibyśmy wspólnie podejmować, w pełni się zgadzaliśmy i ta dzisiejsza sesja też to potwierdza. Zaczynamy od drobiazgów, a myślę, że potem może być już tylko lepiej.